W dniu trzeciego czerwca dwa tysiące trzynastego roku Muzeum Wojska Polskiego we współpracy z Muzeum Narodowym w Warszawie uczciło Święto Dzieci, organizując Dzień Dziecka. Wśród zaproszonych gości byli podopieczni Mazowieckich Domów Dziecka, Fundacji Pomocna Dłoń oraz Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą. Zanim pojawiły się przed kwaterą główną Muzeum Wojska Polskiego, dzieci zwiedziły salę położonego tuż obok Muzeum Narodowego. Ich największe zainteresowanie wzbudziły kolekcje mistrzów malarstwa polskiego, takich jak Jana Matejki, Leona Wyczółkowskiego, Piotra Michałowskiego, Jacka Malczewskiego i innych. Doświadczone pracownice Muzeum Narodowego w ciekawy sposób przedstawiły historię malarstwa, a także opowiadały plotki o malarzach i zadawały pytania, na które dzieci chętnie odpowiadały.
Tak, to dzieci Matejki. E, no co, mówi nam prawdę?
No tak, ale
Mamy trzy. A dlaczego nie ma czwórki?
Bo się jeszcze nie urodziła.
Tak, oczywiście.
Wizyta w Muzeum Narodowym na pewno zaszczepiła w dzieciach zainteresowanie sztuką. Tego dnia Muzeum Wojska Polskiego udostępniło swoje zbiory tylko dla młodych gości. Wraz z opiekunami był to spory tłum gości, ponad trzysta osób. W Parku Broni Ciężkiej udostępniono dla dzieci wnętrza samolotów i śmigłowców.
Tutaj dodajesz obrotu silnika, prawy, lewy silnik.
Ekipa Muzeum Wojska Polskiego z pełnym profesjonalizmem zaprezentowała wyposażenie i wnętrze latających maszyn.
Ale fajnie.
Trzymaj się tego. Zaraz uruchomię, patrz tu.
Nie boicie się hałasu?
Chyba nie.
Znajdujemy się w śmigłowcu wielozadaniowym. Siedziało w nim dwudziestu dwóch żołnierzy. Mogli być to spadochroniarze również, którzy za pomocą tej linki byli desantowani.
Cyk, jedno.
Jednostka wojskowa Agat z Gliwic prezentowała samochód bojowy HUMVEE z pełnym wyposażeniem, w którym organizowano przejazdy dla dzieci. Przejażdżki cieszyły się niezwykłym zainteresowaniem młodych gości.
Z okazji Dnia Dziecka uruchomiono specjalne działo samobieżne S U pięćdziesiąt siedem Halftrack. Przedstawiono nowoczesną broń Wojska Polskiego, granatnik H K G M K, karabin maszynowy F N MINIMI, karabin strzelca wyborowego Accuracy A X trzysta trzydzieści osiem, broń osobistą i modele kamizelek kuloodpornych. Dzieci mogły się przekonać, jak ciężka jest broń używana przez Wojsko Polskie. Jednak mimo to przyszli żołnierze dzielnie próbowali swoich sił. Z K S Warszawa ustawiło stanowisko strzelnicy pneumatycznej, gdzie dzieci mogły spróbować swoich sił w strzelaniu. Żołnierze z Mazowieckiego Oddziału Żandarmerii Wojskowej prezentowali w trakcie jazdy z dziećmi swój pojazd prewencyjny Opel Vivaro. Głośny sygnał wypłoszył nieco konika, który dzielnie sprostał ciężkiemu zadaniu wożenia kilkudziesięciu młodych dżokejów. Przy doskonałej pogodzie humory wzmocnił wspólny obiad fundowany przez sieć restauracji Sfinks. Deser w formie jogurtów był podawany przez Małego Głoda firmy Danone, w którego rolę wcieliła się oczywiście jedna z pracownic Muzeum Wojska Polskiego, Monika. Pamiątki i prezenty dla dzieci zafundowali sponsorzy P K O B P, Polkomtel, P Z U.
Jest bardzo dobra organizacja, dzieciom się bardzo podoba, są zadowolone.
Co było najfajniejszego dla Ciebie?
Yy, konik. Wozy te.
Tak? Jeździłeś?
Tak.
Zadowolony?
Tak. Bardzo fajnie. Jest tu bardzo fajnie, bardzo lubię samoloty.
Mi się podobały samochody wszystkie.
Samochody, tak.
Mi się najbardziej podobało to wszystko chyba.